Kaplica Trójcy Świętej to miejsce, gdzie kultura Wschodu spotyka się z kulturą Zachodu. Tak naprawdę dopiero wizyta w Kaplicy Trójcy Świętej pozwala zrozumieć stwierdzenie, że Lublin to brama na wschód. A zawdzięczamy ją z jednej strony Kazimierzowi Wielkiemu, a z drugiej strony Władysławowi Jagielle, który doprowadził do jej wzniesienia, a także ozdobienia. Mimo że remont Zamku Lubelskiego zakończy się dopiero pod koniec tego roku, to Kaplicę Trójcy Świętej można zwiedzać już od teraz.